Biała plansza. Pośrodku czerwony pasek, na środku napis na białym tle w czerwonej ramce. Problemy międzynarodowego i krajowego bezpieczeństwa prawnego państw demokratycznych wobec agresji Rosji na Ukrainę, Polska, Słowacja, Ukraina, Niemcy. Pod ramką napis Lublin od 11 do 12 maj 2023 rok. Na ekranie prelegent profesor doktor habilitowany Dariusz Dudek, Katolicki Uniwersytet Lubelski.
Zmiana Konstytucji RP jako odpowiedź na agresję Rosji na Ukrainę. Taki temat ustaliliśmy z księdzem profesorem Nestorem, dziekanem Józefem Krukowskim chyba jakieś pół roku temu. Co życie napisało? Życie nie napisało konstytucji. <clears throat> Do zmiany konstytucji, proszę Państwa, nie doszło, ale mając swoje 30 minut, nie myślcie, że nie mam nic w związku z tym do powiedzenia. Mamy rok 23, rok 22 to był rok 25 lat już obowiązywania tej konstytucji, o której mówimy, z 2 kwietnia 1997 roku. A jeszcze rok wcześniej, przypomnę tylko, mieliśmy <clears throat> rok 2021 i to był rok rocznic polskich konstytucji, 230. rocznicy pierwszej konstytucji w Europie, a drugiej w świecie konstytucji z 3 maja 1791, ale też była to równo setna rocznica konstytucji marcowej. Wiele skojarzeń, bo Polska jest, jak mówiono kiedyś we Francji, swoistym laboratorium konstytucyjnym, ale chciałbym Państwa uwagę zwrócić tylko na jedno. Mianowicie wszystkie polskie konstytucje, <clears throat> przepraszam, to jak nie złapałem przeziębienie wracając skądś, były tworzone w pewnym kontekście historycznym i geopolitycznym. Dzisiaj mówimy o kontekście międzynarodowym. Nasz sąsiad wschodni, Ukraina, jest obiektem agresji zbrojnej, napaści Rosjan. Nie ma nikogo tu, nie, ruskich na Ukrainę. <laughs> Pozwoliłem sobie jeszcze raz. Ale proszę Państwa, pozwólcie, że tak tylko przebiegnę historycznie przez te epoki. Panie profesorze, zacząłem o tej zmianie konstytucji, której jeszcze nie ma. Proszę się nie niepokoić. Popatrzcie Państwo, pierwsza ta konstytucja sprzed 200, dzisiaj 32 lat była uchwalana w momencie, kiedy Polska już była przez trzech sąsiadów część terytorium zabrana. Po pierwszym rozbiorze Polski, jak to mówimy tu w naszym kraju. A tuż po tej konstytucji doszło do drugiego i trzeciego rozbioru i Polska zniknęła na 123 lata z map Europy czy świata.
I twórcy Konstytucji 3 maja doskonale ten kontekst międzynarodowy podkreślili w preambule, czyli w tej części wstępnej. Ja tylko fragment przytoczę. Uznając, że los nas wszystkich od ugruntowania i wydoskonalenia Konstytucji Narodowej jedynie zawisł. Fragment następny. Wolni od hańbiących obcej przemocy nakazów. Albo ceniąc drożej nad życie, nad szczęśliwość osobistą, egzystencję polityczną, niepodległość zewnętrzną i wewnętrzną narodu. Dla dobra powszechnego, dla ugruntowania wolności, dla ocalenia ojczyzny naszej i jej granic z największą stałością ducha tę konstytucję uchwalamy. Zobaczcie Państwo, ta konstytucja w ogóle była przyjęta. Mowa jest o Europie, o nadarzającej się chwili, o wolności od hańbiącej obcej przemocy nakazu. Mieliśmy <clears throat> krótką, kilkunastomiesięczną historię tej konstytucji, ale co ciekawe, jej wartość przekroczyła czas obowiązywania. Ona stała się swoistym katechizmem narodowym Polaków na lata niewoli i nie tylko, no i pewnym trwałym dziedzictwem kultury europejskiej, światowej kultury prawnej. W wieku, proszę Państwa, XIX mieliśmy znów dwa takie aspekty międzynarodowe konstytucyjne, co najmniej dwa. Konstytucja Księstwa Warszawskiego, taki fragment terytorium ziem polskich stworzono Księstwo Warszawskie, też w drodze pewnych porozumień ponad nami. I co? I konstytucję nadaje, czyli oktrojował, niejako narzucił, podyktował wręcz w Dreźnie 22 lipca 1807 roku cesarz Francuzów, Napoleon. Upada Napoleon, wraz z nim ta konstytucja. Inny nasz zaborca, Rosja, ta imperialna, carska, tworzy po Kongresie Wiedeńskim mini państwowko Królestwo Polskie, oczywiście związane z Imperium Rosyjskim, i nadaje mu konstytucję 27 listopada 815 roku. To jest oczywiście tylko pozór państwa polskiego, nie ma żadnej suwerenności, jest ograniczona, jest symboliczna zupełnie. Mamy powstanie listopadowe i później słynny statut organiczny, który wciela, inkorporuje już ściśle Królestwo Polskie, likwiduje jego odrębność. Zobaczcie Państwo, że te konstytucje były tworzone też w kontekście międzynarodowym, w tym przypadku narzucane przez monarchów obcych państw. Kiedy się Polska odradza w roku 1918 i trwają prace konstytucyjne i dochodzi w drodze kompromisu nietrwałego, niedoskonałego do uchwalenia konstytucji, wspominałem o tym w pierwszej sesji, 17 marca, kiedy ta konstytucja jest uchwalona przez nasz parlament, jednoizbowy Sejm Ustawodawczy, jaką mamy sytuację? Mamy konstytucję, mamy państwo uznane na arenie międzynarodowej po I wojnie światowej, notabene przegranej przez wszystkich zaborców, czyli Rosję, Austrię i Prusy, a nie mamy jeszcze granic stabilnych. Dzień później dopiero jest traktat pokojowy z Rosją sowiecką, tak wtedy mówiono, możemy kogoś bulwersować.
Po wojnie bolszewicko-polskiej, to też trzeba podkreślać, nie polsko-bolszewicka, ale z drugiej strony. Nie mamy jeszcze spornych terytoriów Górnego Śląska, plebiscyt, mamy jeszcze powstanie, mamy taką sytuację. Już mamy państwo polskie. Co się pisze w tej konstytucji? W jej wstępie, bo tam właśnie jest największy rezerwuar takich właśnie aksjologicznych, ale i historycznych oraz odniesień do ratio legis. My, naród polski, dziękując opatrzności za wyzwolenie nas z półtora wiekowej niewoli, wspominając z wdzięcznością męstwo i wytrwałość ofiarnej walki pokoleń, które najlepsze wysiłki swoje w sprawie niepodległości bez przerwy poświęcały, nawiązując do świetnej tradycji wiekopomnej Konstytucji 3 maja, dobro całej zjednoczonej i niepodległej Matki Ojczyzny mając na oku, a pragnąc jej byt niepodległy, potęgę i bezpieczeństwo oraz ład utwierdzić na wiekuistych zasadach prawa i wolności. Proszę Państwa, też jest ten kontekst, ale tak jest i u naszych sąsiadów, braci, Ukraińców. Popatrzcie Państwo, wspominana była Deklaracja Niepodległości, to jest 24 sierpnia 91. 5 dni wcześniej urodziła się moja młodsza córka, więc tę datę wypada pamiętać. Zanim dojdę do jednak wieku tego końca XX, popatrzmy jeszcze na ciąg dalszy. Otóż ten nasz byt niepodległy w czasie po pierwszej, a przed drugą wojną światową obejmował też uchwalenie drugiej konstytucji w roku 1935, zupełnie innej niż ta poprzedniczka. Oparta była na zasadach solidaryzmu, na wartości państwa. To była podstawowa wartość, nie tyle wolność jednostki, reguły demokracji, pluralizmu, ile wartość państwa. Bardzo różnie mówiono o tej konstytucji kwietniowej, zwłaszcza komuniści, ale jest bezsporne to, że ona była zrozumiała w tamtym czasie w otoczeniu dwóch totalitaryzmów, bolszewickiego, sowieckiego i III Rzeszy Niemieckiej. Była próbą nieskuteczną ratowania bytu państwowego, ale też Państwa uwagę na to zwrócę, fenomen prawno-międzynarodowy polegał na tym, że dzięki prerogatywie prezydenta, przewidzianej w tej konstytucji, wyznaczenia na czas wojny swego następcy, z czego skorzystał prezydent Mościcki, mieliśmy przedstawicielstwo polskie i prezydenta, i rząd na uchodźstwie londyńskim. Państwo polskie trwało, mimo że doszło do kolejnego zaboru, no właśnie tego rosyjsko-niemieckiego, w następstwie traktatu Ribbentrop-Mołotow z 23 sierpnia 1939. I popatrzcie Państwo na ciąg dalszy, jak nasze konstytucje, nasze, no takie nazywamy, obowiązujące w Polsce, na ziemiach polskich, chociaż nie zawsze przez Polaków tworzone, jak znowu ta sytuacja międzynarodowa, a wręcz militarna wywarła wpływ. Po II wojnie światowej, no właśnie, stosownie do tych ustaleń ponad nami, ponad głowami Polaków, Polska została oddana w strefę wpływów sowieckich. Tak wtedy mówiono, Sowiety, Związek Sowieckich Republik Radzieckich, czyli sowieckich.
To, proszę Państwa, spowodowało, że po okresie takiego prowizorium ustrojowego od 1944-1945 roku do 1952, kiedy jeszcze czyniono pewne takie gesty, władza komunistyczna nie ciesząca się wcale poparciem większości tego społeczeństwa, to oczywiste, co mówię, ale był moment takiego jeszcze zwodzenia, jeszcze takiego negliżowania istoty tej władzy, jeszcze nazywano Polskę Rzecząpospolitą, jeszcze prezydent ówczesny, 47-52, agent NKWD, szedł pod prymasem, z prymasem pod rękę w procesji Bożego Ciała, jeszcze był godłem, stanowił wizerunek orła w koronie, ale w 1952 uchwalono konstytucję PRL. Proszę Państwa, przy zachowaniu pozorów procedury parlamentarnej ta konstytucja była tak jak Księstwa czy Królestwa Polskiego oktrojowana, narzucona. Ona była kompletnie obca naszej tradycji polskiej. Naśladowała konstytucję stalinowską z 1936 roku, a twierdzą historycy, że niektóre przepisy korygował osobiście w języku rosyjskim, nie polskim, sam Dżugaszwili Wissarionowicz Stalin. I przez kilkadziesiąt lat byliśmy w strefie wpływów tych radzieckich, sowieckich jako element bloku wschodniego. Paradoksem jest, proszę Państwa, to, no Polacy się kilkakrotnie, wiadomo, zrywali, rok 56, 68, 70, 76, ale paradoksem jest to, że dopiero pierwsza Solidarność 80-81, przerwany ten festiwal wolności i solidarności przez stan wojenny, znów załóżnika wschodniego sąsiada ówczesnego, promowany, wprowadzony, przeprowadzony. Ale to drżenie, jak pisał wtedy, ja wtedy studiowałem już, Alain Besançon powiedział, może w Polsce zaczęło się drżenie, które powali kolosa na glinianych nogach. No i mamy rok 89, już skrótowo przemiany u nas konstytucyjne, ustrojowe i w całej tej części świata, Europy Środkowo-Wschodniej, jesień narodów. Proszę Państwa, paradoksem jest, że Polska, która zapoczątkowała te zmiany, jako jedno z ostatnich dopiero państw wypracowało swoją konstytucję. Zwróćcie proszę uwagę, 8 lat od roku 89. Inne państwa nas wyprzedziły, chociaż ich udział w tym, co się wydarzyło w tej części Europy, był może inny. Na przykładowo pani profesor, kraj, który doznał pewnego podziału, znacznie wcześniej, kilka lat wcześniej już konstytucję trwałą potrafił przygotować, uchwalić i wprowadzić w życie. Otóż, proszę Państwa, ta konstytucja była uchwalona, mówmy o tym otwartym tekstem, przez parlament, w którego składzie większość to byli spadkobiercy w jakimś sensie politycznym dawnego państwa. To byli posłowie PZPR i ZSL. Oni mieli największy wpływ na uchwalenie tej konstytucji, na jej kształt, na jej treść, ale no, byłbym nieuczciwy, gdybym powiedział, że to przesądziło o jej jakichś zasadniczych mankamentach. Była dość nowoczesna, ta konstytucja nadal jest, proszę Państwa.
Zwłaszcza, że przyjmowała podstawowy ten kanon zasad ustrojowych, jak koncepcja państwa jako dobra wspólnego, czy mówiła Konstytucja z 1935 roku, jak oczywiście suwerenność narodu, suwerenność państwa, niepodległość państwa, podział, równowaga władz, najwyższa ranga konstytucji, czy, proszę Państwa, pewne też odniesienia do podstaw integracji europejskiej, ale bardzo zawoalowane. Powiem Państwu jednym zdaniem albo dwoma. Otóż największym walorem, najlepszą cechą tej konstytucji jest pewien fundament aksjologiczny i unormowanie statusu człowieka i obywatela, praw, wolności, ale i obowiązków jednostki. Najgorszą spośród wad tej konstytucji, oprócz tego, że jest przegadana, że jest dziurawa, że jest pełna luk, niedopowiedzeń albo pustosłowia, największą wadą tej konstytucji, którą mam w teczce, jest to, proszę Państwa, <clears throat> i mówię o tym od dawna, że ona nie wprowadziła reguł, może jeszcze reguły tak, ale mechanizmów dla naprawdę uczciwego i odpowiedzialnego sprawowania władzy publicznej. To, co jest problemem współczesnej Polski, to jest to, że nie ma takich mechanizmów, instrumentów, które by naprawdę pozwalały rozliczać tak zwanych polityków z tego, co robią. Mówiąc najkrócej. Ta konstytucja, proszę Państwa, okazała się dość neutralna, a niektórzy mówią, że przyjazna wobec procesu najpierw wstąpienia Polski do Sojuszu Północnoatlantyckiego, a następnie dla integracji, naszej akcesji integracji z Unią Europejską, chociaż mówię to zwłaszcza do osób tutaj młodych, pań, być może studentów naszego wydziału. Proszę zwrócić uwagę, ta konstytucja, która liczy 243 artykuły i bardzo duży wstęp, ani słowem nie mówi Europa, Wspólnoty Europejskie, Unia Europejska, akcesja europejska, integracja europejska, prawo europejskie. A Konstytucja 3 maja mówiła wprost o Europie. My zawsze byliśmy w Europie, no bo gdzie? Czasami pod wpływem azjatyckiej pewnej kultury, ale to wiemy kiedy i dlaczego. Otóż, proszę Państwa, ta konstytucja okazała się niezwykle trwała i odporna na zmiany. Nie dzięki swojej doskonałości, ale dzięki niezwykle trudnemu procesowi jej zmiany. Cieszę się, że jest pan profesor i pan poseł, mogę używać tego określenia, Karol Karski, bo dwie dokonane dotychczas zmiany, z jedną miał coś pan poseł wspólnego. I znów jest pewien aspekt prawno-międzynarodowy. Ja chcę taką małą tezę udowodnić, że konstytucje narodziły się wtedy, kiedy były podwaliny prawa międzynarodowego, tego humanitarnego. I to jest proces powiązany, a też sytuacja międzynarodowa, nie tylko wewnętrzna, determinuje nieraz te procesy, ten moment, jak mówimy w naukach konstytucyjnych. Pierwsza zmiana to jest rok 2006, czyli implementacja słynnej decyzji ramowej w sprawie europejskiego nakazu aresztowania. Pamiętamy historię. Trybunał Konstytucyjny orzekł o niezgodności przepisów procedury karnej dotyczącej właśnie tego ENA w skrócie.
Trybunał Konstytucyjny nie bez trudu, ale jednak orzekł o niezgodności z konstytucją z artykułem 55, który przewidywał bezwzględny zakaz ekstradycji obywatela polskiego. Pominę wszystkie spory, te poważne czy pozorne. Ostatecznie, proszę Państwa, po wyroku Trybunału dokonano z inicjatywy prezydenta Lecha Kaczyńskiego tej zmiany. Pan profesor mógł o tym więcej powiedzieć, bo był za to w pewnym sensie odpowiedzialny. Wprowadzono wyjątek od tej reguły zakazu ekstradycji, ale z podwójnymi zabezpieczeniami. Niech to wystarczy. Proszę Państwa, ciekawostka polega na tym, że zmieniono konstytucję po to, aby dostosować ją do standardów prawa europejskiego. Nie tak wprost, mechanicznie, wiernopodajcze, ale jednak taki był motyw, taki był efekt. Natomiast, żeby to jeszcze było jakiejś wysokiej rangi, a to nawet nie rozporządzenie. Co to było zaledwie? Decyzja ramowa? Nie dyrektywa, decyzja ramowa. Druga zmiana, proszę Państwa, w 2009 roku jest mi bliższa, bo miałem wtedy zaszczyt być nie posłem jak pan profesor, ale ekspertem Komisji Nadzwyczajnej. Nie dotyczyła ona wprost tych zagadnień, tego wymiaru zewnętrznego. Chodziło o to, aby posłem, senatorem nie mógł zostać ktoś, kto sam ma brudne ręce, kto sam nie był twórcą prawa, ten, kto sam jest na bakier z prawem, mówiąc tak obrazowo, czyli osoba karana za umyślne przestępstwo, ścigana z oskarżenia publicznego, skazana na karę pozbawienia wolności. Ten przepis jest troszeczkę pokrętny, ale zostawmy to. Czy to ma jakiś związek? No ma tylko taki, proszę Państwa, jeśli miałbym udowodnić, że w roku 2010, kiedy już ten przepis obowiązywał, a odnosi się go też do kandydatów i osób pełniących urząd prezydenta, prezydent musi, oprócz innych przesłanek, też posiadać pełnię praw wyborczych do Sejmu. Jeżeli nie może być wybrany do Sejmu, to i nie może zostać prezydentem. Osoba karana, tak to powiedziałem. Otóż patrzcie Państwo, znowu taki moment uderzenia na trwogę w dzwon. Po katastrofie smoleńskiej w 2010 roku, 10 kwietnia, doszło do opróżnienia urzędu prezydenta i przedterminowych wyborów. Jeden z kandydatów na prezydenta, nieżyjący już Andrzej L., odmówiła mu Państwowa Komisja Wyborcza rejestracji dlatego, że miał według zapisów KRK, Centralnego Rejestru Skazanych w Krajowym Rejestrze Karnym, status osoby karanej. To był błąd. To był błąd, on już był w świetle prawa niekarany, to uległo zatarciu, odmówiono mu rejestracji, potem go zarejestrowano, oczywiście nie przeszedł. Proszę Państwa, spór, jaki toczył się między w tym okresie kohabitacją, jak mówią Francuzi, kohabitacji, czyli odmiennego pochodzenia i oblicza politycznego prezydenta Lecha Kaczyńskiego i rządu Platformy Donalda Tuska, owocował nie tylko tym, o czym wiemy, tam kiedy do Brukseli leciały dwie delegacje, Ale i tym, że próbowano zmienić konstytucję, aby ograniczyć urząd prezydenta. W 2010 roku była taka pierwsza inicjatywa, ciekawsza była w 2012 nowego prezydenta Bronisława Komorowskiego nie przepis, a cały rozdział w Konstytucji członkostwo Polski w Unii Europejskiej. Do tego nie doszło, koniec, kropka, a szkoda, muszę powiedzieć, bo mielibyśmy dzisiaj sytuację prostszą. 7 kwietnia ubiegłego roku, proszę Państwa, czyli stosunkowo z refleksem, ale nie z takim jak ustawa z 12 marca 2022, o czym mówiła pani profesor Podtrzeszcz, do Sejmu wpłynął projekt zmiany konstytucji. Ten projekt zmiany konstytucji dotyczy tylko dwóch kwestii. Mianowicie po pierwsze zmianę pewnej reguły finansowej w zakresie długu wewnętrznego, w zakresie, proszę Państwa, obciążania pożyczkami, gwarancjami, innymi instrumentami finansowymi, zadłużenia przekraczającego 3/5, taki ułamek, 60% dokładnie, produktu krajowego brutto. Jest to reguła przyjęta dzisiaj w Konstytucji, bezwzględna, mająca też pewne podstawy w prawie europejskim, nawet powiedziałbym silniejsze niż wyższej rangi, bo to traktatowe, a nie jakaś tam decyzja ramowa. Otóż, Państwa, to jest ta pierwsza postulowana zmiana. Druga jest natomiast ciekawsza i pozwólcie Państwo, że przytoczę w całości. Ile ma Pani Profesor jeszcze? Z 5 minut? Tak, chyba tak, a może nie. Druga. W razie zbrojnej napaści dokonanej przez obce państwo na terytorium Rzeczypospolitej lub powodującej bezpośrednie zagrożenie bezpieczeństwa wewnętrznego Rzeczypospolitej napaści na terytorium innego państwa, majątek osób fizycznych nie będących obywatelami polskimi, osób prawnych oraz innych podmiotów, który znajduje się na terytorium RP, może zostać przejęty przez Skarb Państwa z mocy prawa i bez odszkodowania. W przypadku, gdy można domniemywać, że majątek ten jest lub może być wykorzystany w jakiejkolwiek części do finansowania lub wspierania w innej formie napaści zbrojnej dokonanej przez obce państwo lub działań związanych z tą napaścią, w szczególności ze względu na osobiste, organizacyjne lub finansowe powiązanie właściciela majątku z władzami publicznego tego państwa. Zobaczcie Państwo, nie ma mowy o Federacji Rosyjskiej, nie ma mowy o wojnie na Ukrainie, ale też nie ma wątpliwości z uzasadnienia tego projektu i z debaty parlamentarnej, że właśnie o to chodzi. Drugi ustęp tego przepisu, jako 234a oznaczony, ma brzmieć tak. Majątek przejęty przez Skarb Państwa, nasz polski, przeznacza się na wsparcie osób dotkniętych skutkami napaści zbrojnej. Czyli nie po to, żeby polepszyć naszą sytuację budżetową czy finansową jako Polski, ale aby udzielić odpowiedniej pomocy, wsparcia ofiarom tej agresji. No i odesłanie do ustawy szczegółowego sposobu określenia przejęcia majątku, domniemania, wyłączenia. Jak przebiegały, proszę Państwa, prace? <clears throat> No dość słabo, bo dopiero z końcem ubiegłego roku, po pierwszym czytaniu odbytym na posiedzeniu Sejmu 1 grudnia uznano, że trzeba przekazać to nie Komisji, jak do tej pory, Finansów czy Obrony Narodowej, ale specjalnej Komisji Nadzwyczajnej. Tempowano na początku tego roku, odbyło się posiedzenie 9 lutego i 3 posiedzenia w kwietniu, a mamy dopiero maj. 10, 20 i 27 kwietnia, w tym ostatnim dniu uchwalono sprawozdanie komisji, przyjęto projekt z pewnymi istotnymi, drobnymi wydawało się, ale jednak istotnymi, uściślającymi sformułowaniami. Proszę Państwa, mógłbym Państwu przytoczyć, jaka trwa debata jaka trwała debata w toku prac komisji, jakie zgłaszała zastrzeżenia opozycja, jak argumentowali wnioskodawcy, no to są posłowie z koalicji rządzącej, jak się Państwo domyślają. Ostatecznie przyjęto udoskonalony, trzeba powiedzieć, nie będę cytował już może szczegółów, projekt i jest on przedmiotem dalszego postępowania. Jaka jest perspektywa? Bardzo, ale to bardzo trudna. Jeszcze raz przypomnę Państwu, 20, już mamy szósty rok obowiązywania Konstytucji, dwie zmiany, a po drodze mieliśmy chyba 27 projektów zmiany Konstytucji. Nie doszło wskutek tego, że do zmiany Konstytucji jest potrzebne, jak to mówiono w tej debacie, porozumienie ponad podziałami, wbrew arytmetyce sejmowej. Do tego się też odnoszą wnioskodawcy, że opozycja nie może kontestować czegoś, co jest rozwiązaniem nie tylko doraźnym, ale i trwałym, co nas uodporni i umożliwi bardziej efektywne działania w takim przypadku, jakiego od 20, przepraszam, 14 miesięcy doświadczamy my i inni. Proszę Państwa, ten projekt oczywiście budzi pewne wątpliwości legislacyjne, jurydyczne i tak dalej. Nie czas, żeby o nim debatować. Nawet jednak, gdyby doszło do jego uchwalenia, konieczne jest tego ogólnego sformułowania Konstytucji na ustawodawstwo zwykłe. Ale nawet gdyby nie doszło do zmiany Konstytucji, tym muszę pozytywnym argumentem czy akcentem zakończyć, bo przyszłość jest wielce niepewna. Tego losu mamy rok wyborczy, rok wyborów parlamentarnych. Każda okazja jest dobra, żeby się kłócić i prezentować jak najlepiej swoim wyborcom. Nawet gdyby nie doszło do zmiany konstytucji, albo pomimo zmiany, gdyby nie doszło przed końcem kadencji parlamentu do uchwalenia odpowiednich ustaw czy ustawy implementującej te rozwiązania, czy to oznacza, że konstytucja jest bez znaczenia, a Polska była i pozostanie bierna wobec zaistniałej sytuacji? No oczywiście nie. Mówmy o tym wyraźnie, chociaż to wykracza poza nauki prawne. Od początku wojna Polska, jej obywatele, jej władze z prezydentem, szczególna sytuacja prezydenta w relacji wobec Ukrainy czy prezydenta Zełenskiego, jest zaangażowana. Nie pytając czy, kiedy i kto w jakikolwiek sposób będzie rekompensował to nasze zaangażowanie. Zanim jeszcze ta ustawa, o której mówiła pani profesor Jadzia Potrze, została uchwalona, Polacy otwarli nie tylko granice, ale jak mówię, drzwi swoich domów i po prostu serc, bez pytania, czy nam się to opłaca.
Proszę Państwa, pamiętam, co powiedział pan profesor Dmytro, ale byłem na pogrzebie dwóch ofiar tam koło granicy pod Hrubieszowem, na pogrzebie tych dwóch ofiar, no wiadomo, rakieta strącona, oczywiście rodziny, z którymi rozmawiałem, wiedzą komu, kto jest winien tej śmierci. Młody człowiek, dyplomata ukraiński, ale więcej nie powiem, żeby go nie poszukiwać i nie pytać, czy tak naprawdę było, powiedział mi, idąc w kondukcie pogrzebowym, proszę pana, gdyby nie Polska, wojna już dawno by się skończyła. To tak jak w 2008 roku Polska uczyniła tę sprawę Ukrainy sprawą absolutnie zero-jedynkowego wyboru, być albo nie być. Obrażali się Niemcy, mówił pan mecenas Hambura, kanclerz Scholz chciał pojechać do Kijowa razem z naszym prezydentem, ale Ukraińcy powiedzieli, że jest persona non grata. I myślał sobie kanclerz Scholz, że prezydent Andrzej Duda poczeka aż Ukraińcy powiedzą, no prigłaszaj. <laughs> Pojechał sam. Proszę Państwa, przejdźmy na stronę prawną. Otóż, czy to zaangażowanie, o którym mówimy, między innymi polskie, przecież nie wyłącznie polskie, ma jakiekolwiek w cudzysłowie podstawy konstytucyjne? Otóż odpowiem tak, i to już jest koniec, panie profesorze, mojego wystąpienia. Solidarność to jest to, co jest wartością kluczową w tym czasie. Ale solidarność ma w naszej tradycji, w naszej historii znakomite karty. Przecież to na sztandarach w XIX wieku pisaliśmy za naszą i waszą wolność. I nieraz Polacy się, nasi dziadowie, pradziadowie wykrwawiali bardziej za czyjąś niż za naszą od razu wolność. To po pierwsze. Po drugie, ta solidarność lat 80-81, która była tym drżeniem, o którym wspomniałem przed jakimś kwadransem, ta solidarność to nie tylko ruch pewien polityczny czy związkowy. To jest też pewna cecha, o której pięknie pisał nasz patron, naszej uczelni Jan Paweł II. Wreszcie, nie tylko jest w naturze samych Polaków solidarność, nie egoizm, ale też jest wpisana solidarność do konstytucji dzisiaj obowiązującej. Preambuła mówi o aksjologii i mówi o tym, że ci wszyscy, którzy będą konstytucję stosowali, mają się kierować między innymi obowiązkiem człowieka solidarności z innymi. Państwo nasze to jest dobro wspólne obywateli polskich. Troska o dobro wspólne jest pierwszym obowiązkiem. No i tego są konsekwencje w Konstytucji. Historycznym wyrazem były też sztandary. Ta solidarność jeszcze u schyłku komuny była początkiem końca tej formacji, tej części przynajmniej Europy i świata. Natomiast dzisiaj i jutro taka wielowymiarowa, odważna, prawdziwa solidarność z Ukrainą, mieszkańcami Ukrainy w konfrontacji z reżimem Putina i z tak zwanym ruskim mirem, nazwę to po imieniu, jest realnym sprawdzianem wartości nie tylko naszej konstytucji, ale w ogóle naszej cywilizacji i kultury oraz naszego człowieczeństwa. Dziękuję bardzo.
Biała plansza, pośrodku czerwony pasek, na środku napis na białym tle w czerwonej ramce. www.iderepublica.pl.